Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli, najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch tych jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi by jakby róża przez otwarte wpadła w okno. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było. Jakby róża przez otwarte wpadła w okno. Kiedy jesteśmy razem, jesteśmy razem. Odwróciłam twarz ku Róża czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godzino? Niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne. Wczoraj, kiedy twoje i nie ktoś bym mówił przy... Głośno. Tak mi bychło, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi bychło, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Uśmiechnięci, półobjęci. Próbujemy szukać zgody, choć różniśmy się od siebie, jak dwie krople czystej wody, uśmiechnięci, spółwięci. Próbujemy szukać zgody, choć różniśmy się od siebie, jak dwie krople. Niepotrzebnym, nie lękiem jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne.